Cześć, z tej strony mój trzeci vlog. No i właśnie jestem na dworzu z Kornelią.
Cześć.
Zaraz do Was wracam.
Chodź, idziemy.
Właśnie wróciłyśmy z Piotra i Pawła i kupiłyśmy sobie ich spoty. Ona już sobie otwiera. A, już otworzyła. Uuu. Co to jest? Patyk? O ja. Nie!
Cześć! O, cześć, to znowu ja i postanowiłyśmy pójść do Carrefoura. Dobra, więc kierunek! Galeria handlowa! Idziemy do Carrefour! Przecież nie idziemy do Carrefour, tylko do galerii, tak w sumie, ale mówimy na to Carrefour.
Właśnie teraz idziemy do galerii handlowej. No i widzimy się w Carrefourze.
Ej, nagrywam vloga!
A zapraszam na mój kanał Kornelka Sweet, link w opisie, gdzie pojawi się drugi vlog z tego dnia. Właśnie idziemy do Carrefoura. Widzimy się w... Co? I zobaczymy się w Carrefourze. Właśnie spotkałyśmy prześliczny kwiat. Czekaj, prześliczny. I mnie! Tak. I biały kwiat. Biały. White. No i tam sobie idziemy. Dobra, właśnie idziemy na polanę kwiatów i ogólnie tego. Co ja tu ćwiczę? Chodź. No i powiedzieć widzom. Dobra, a więc ogólnie tak. Zapraszam na mojego Instagrama. Chwila, bo tutaj ludzie chodzą. Szybko uciekamy! Zapraszam na mojego Instagrama. Tutaj macie o. Jeżeli nie widzicie, to ogólnie to jest, piszcie Kornelia, podłoga, ta podłoga na dole, czyli ten taki jakby ukośnik na dole, Directionerka. I nie dodawajcie. Ogólnie link będzie w opisie. Chyba. Tak, link będzie w opisie do mojego Instagrama i do Oliwii. Tak. I do drugiego mojego Instagrama. Ale to innego. No dobra, dobra, nie zwariuj.
No właśnie. I tu
Są śmieszne długopisy. Tak. Ej, świnia, ej, coś dla Oliwii. Małej Oliwki. Chodziło mi o ciebie. To jest chyba najlepszy długopis. Lewy. O, tam to jest dopiero, patrzcie. Wow. Ja teraz szukam żelopisów. To nie są żelopisy, tylko żelopis. To? To są zakreślacze, to nie. Nie, to wygląda jak długopis, ale jest inny niż ale to pisze zakreślacz. Ale mi chodzi o żelopis. To takie białe kropki ma. My już jesteśmy w nazwiska Pola. Już jesteśmy w reprezentacji. O, ale fajna taśma. Taśma. Nie wiem, czy w ogóle widzieliście.
Ja wiedziała, co za menda to zrobiłam. No, tak mówię, co menda.
Gumki, najlepsze gumki na świecie. Włosy. To są żelopisy? No nie, to są te głupie żelopisy. A to co? To też na pewno nie Nie, to jest taki zestaw. Mini stationery set. Spinacz, coś tam. Jakieś pudełeczko na pineski. To takie coś, tasiemka, taśma. Co to? O nie, to nie, ja to muszę mieć ten długopis. Nie, nie muszę. Może tu będzie żelopis. Gdzie znajdę jakieś porządne ołówki? Na przykład powiedzmy, że dwa. O, Taki ołówek na pewno muszę mieć do rysowania. A tu nie ma porządnych ołówków. Jakie są? Ołówek B, E, ergonomiczny, trójkątny kształt, technologia.
Opuściłaś go?
Gdzie będą porządne ołówki? Na przykład 2B.
Patrzcie, taki pudelek, to jeszcze inne zwierzęta.
HB, HB, HB. HB. Jest. Mi pozostaje tylko Allegro do kupienia jakichś normalnych ołówków 2B.
To fajna ta. Temperówka.
Kurde, ja to muszę mieć. Tak. Nie no, oczywiście żartuję. No co?
Po prostu.
Muszę kupić ten blok.
Ale serio, ale naprawdę mi się chyba on najbardziej podoba ze wszystkich.
To są jakieś normalne? Nie. A te? A to są jakieś normalne też nie. Jakieś idealne do tego i tego. Do wszystkiego. Jakieś pędzle. Pastel. Pastel. No i zgubiłam Kornelię. Dobra, już widzę ją. Może tu coś będzie? Też nie. O. Nie, to nie. A te ołówki?
Ja po prostu te ołówki. Dla mnie te ołówki są chyba najlepsze.
10 HB, 10 HB.
Te ołówki są chyba najlepsze dla mnie przynajmniej. Są najlepsze.
Ja będę kupywać 2B, HB.
Żelopisy.
Gdzie?
Nie, to, tu.
Tak, to żelopisy? To są żelopisy, długopis. Nie, to są długopisy.
Nie wiem,
Kład. Zmazywa.
może na jakieś wycieczki, na przykład dla pierwszych lat.
Szukajmy żelopisów. Korektory. Długopis. O, takie coś jest genialne. Najlepiej takie.
Oliwia też nagrywa.
O. Może to będą żelopisy? Nie, wątpię. To są zmaziki, zmazywacze, tu pies ze słuchawkami. Nic ciekawego. To są takie fajne zeszyty. Tutaj takie miasto, tu już trawka na przyrodę. Tutaj babeczki, makaronik i jakieś tam cukierki są. Takie fajne zeszyty. O. Ja już myślałam, że znów się zgubiłam. Właśnie się idziemy.
Znalazłam dwa super długopisy. Tutaj są z mopsem, a tutaj
Grey, white, blue.
są jeszcze inne zwierzęta, świnie, koty, kury, kaczki.
O, taka gumka jest idealna.
Ale mi się te dwa najbardziej podobają.
O, taka.
Oraz znalazłam taki ohydny długopis, po prostu mi się nie podoba. Jest on o taki. Jest dla mnie brzydki, taki diamentowy.
O, karteczki. Przydadzą mi się.
Chwila! Dla mnie takie ładne oraz takie najprzydatniejsze piórniki to jest o taki. Tutaj ma dwa zamki i zobacz. No i tak wygląda na razie te oraz te. Najlepsze ołówki, które tutaj widzę, to są o takie w kwiatki.
Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka.
A długopisy to zobaczmy. Idę na długopisy! Ogółem takie są spoko. O, tu jest dział z długopisami i ołówkami. Te o takie są, i takie też są dobre. Oraz widziałam takie jedne. O, takie. Za 10 zł. Oraz jeszcze ołówki, to 10 ołówków z HB. HB.
Nie, sama nie.
One są najlepsze. Dobra. Najlepszy namiot, który ja tu widzę, to jest o taki za 42, a walizka to o taka. Z plecaków na szóstą klasę i ogółem to najlepsze są, moim zdaniem. A moim zdaniem, musimy to popatrzeć, już chyba wiem. Albo to takie za 50, albo o ten za 64, albo o ten zielony lub żółty, lub różowy. Tak jest moje zdanie. Tutaj można zobaczyć to takie coś tam, te segregatory oraz teczki. No i takie też teczki, ale już większe. I takie jakby tornistry, ale nie tornistry. No tu dla zwierząt, fotograficzny.
Lakier do Nie.
O, chyba znalazłam kredki. Chyba znalazłam kredki, 24 kolory. Koniec.
Ja teraz dopiero zobaczyłam fajnie. Jeszcze jest. Tak, taki sam, tylko że bardziej taki o.
O. Też taki fajny piórnik jest. I polecam te takie kubeczki do domu na kredki. Dobra, to na tyle dzisiejszego vloga.
Serio? To już kończysz?
Tak, tak, ponieważ to już trwa ponad 10 minut.
Ja nie kończę jeszcze. Mój też tyle trwa, ale ja nie kończę, bo ja chcę jeszcze trochę mieć vloga.
No i tam, żeby nie przeciągać waszych oczu i rozumu.
A czemu nie możesz przeciąć tego filmiku kawałek tym razem i wtedy już nie kończyć? No przytniesz to wtedy, jak nie chcesz kończyć. Chyba że chcesz kończyć.
Chcę kończyć.
No to kończ. Ja nie będę kończyła.
No dobra, no to...
To przyspieszymy to.
Ja.
Buga, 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 buga.
To już skończyć odcinek. O, jeszcze chciałam powiedzieć, że taka fajna walizka. No to to jest koniec na tego vloga. No i my z Kornelią żegnamy. Idziemy do Carrefourowskiej Hiszpanii. Tak, no i tak właśnie kończymy ten dzisiejszy vlog.
Już jesteśmy w Kerfie.